Witajcie drodzy widzowie w kolejnym materiale. Dzisiaj upieczemy dwie pieczenie na jednym ogniu, a mianowicie e, pojedziemy Suprą do Dominika. Dominik nam ogarnie klimatyzację, bo prawdopodobnie jest wyciek na łączeniu przewodów z chłodnicą. A w międzyczasie porwiemy Dominika E czterdzieści sześć z czterocylindrową benzyną. No i sobie pojeździmy. Zobaczymy, jak to chodzi, jak wygląda. Od razu zaznaczam, że dzisiejszy filmik na pewno będzie krótszy, bo nie będziemy już oglądać dokładnie E czterdzieści sześć, bo E czterdzieści sześć już mieliśmy, więc nie musimy go oglądać kawałek po kawałku, tylko po prostu zobaczymy, jak wygląda i czy trzyma się kupy. No i pojeździmy sobie trochę, sprawdzimy osiągi. No to Dominik bierze się do roboty, a my oglądamy nasz dzisiejszy bolid. Dużych oczekiwań nie mamy, bo auto kupione za cztery i pół tysiąca złotych. Ja postaram się pokazać Wam wszystkie babole, które mi wpadną w oczy, a Wy ocencie, czy za cztery i pół tysiąca złotych to był dobry zakup, czy da się kupić coś lepszego. Z przodu w miarę równy, szpary równe po jednej i po drugiej stronie. Nie widać, żeby tutaj ktoś coś składał. Z tyłu to samo. Po lewej i po prawej stronie wszystkie szpary równe, klapa równa. Chyba jest prosta. Niezły komin, wielka dwururka, jak na jeden dziewięć. Jakieś cuda tutaj widzę się z lampami działy. Ciekawe, czy to w ogóle świeci. Przekręćmy. Będzie pozycja. No ona świeci, nie wiem, czy wy to widzicie, ale ona świeci. Ledwo, ledwo. Pewnie w słoneczny dzień to w ogóle jej nie widać. Pamiętam czasy, jak E czterdzieści sześć było zawsze ładne, wychuchane, a teraz to już widzę, że traktują je jak śmietniki ludzie. Każdy element tego samochodu ma chyba jakiś babol. Tu zderzak delikatnie pociągnięty, razem z błotnikiem. Tak, takie grubsze rzeczy będę pokazywał. Tutaj mamy jakąś rysę. E, uszczelki nie istnieją. Co dalej? Drzwi mają wgniotę, a reszta to rysy. Lusterko. Coś się działo. Możliwe, że to razem z tym było. Błotnik, prawy przód. No ruda. Już dawno nie widziałem E czterdzieści sześć z błotnikami. Bez rudej. No chyba że ktoś maluje. Zderzak przedni mocno poorany wszędzie. Rysy, wgnioty, lampy mocno wypiaskowane. Aż czuć pod ręką, że nie są gładkie. Co tutaj mamy? Wgniota na masce. Tuningowe ciemne kierunki. Tuningowy ciemny znaczek. O, i tutaj mamy coś jeszcze. A tu chyba było coś ukryte. Widzę, że lakier odchodził, więc najłatwiej przykleić naklejkę. Błotnik z lewej strony to samo. Też Rudefix. Drzwi kierowcy, tak jak każdy inny element, mają swoje wady. Wyglądają, jakby były lakierowane.
Tutaj są mocno podrapane. Lewa ćwiara, chyba w najładniejszym stanie, ale też już widać, że była lakierowana. Nie wiem, czy widzicie fakturę lakieru tutaj. Na pewno była lakierowana. No i zderzak tylny też wszędzie jakieś przygody miał. Obcierki, wgniecenia. Nie miał lekko ten samochód. A co pod klapką? Pod klapką mamy korek i gwint na gaziutek. Cały zrobiony na ciemno. Ciemne kierunki, ciemne wnętrza lamp, ale to chyba fabrycznie. Ciemne felgi, ciemne szyby, ciemne lampy z tyłu. Zajrzyjmy do bagażnika. O, w bagażniku pusto. Gaziutek. Jest gaziutek. Na swoim miejscu. To lusterko naprawione druciarsko. Ono już się chyba nigdy nie złoży. I wkład lusterka też jest jakoś krzywo, mam wrażenie. Pod szybie zjedzone. Ale to w każdej jest już zjedzone, bo przecież te samochody mają mnóstwo lat. Co mamy w środku? W środku mamy moją ulubioną tapicerkę. Dokładnie taką samą tapicerkę miałem w swojej pierwszej B M C E czterdzieści sześć trzysta trzydzieści i. Nie wiem, czy to fabryka, czy to było oklejane, ale też już jest mocno przytyrane. Listwami też się ktoś bawił, widzę. Rowów narobione. Przydałoby się to papierem ładnie wyrównać i pomalować. Kiera. Łysa jak kolano. Ciekawe, ile to ma przebiegu. No, przełącz się. dwieście sześćdziesiąt osiem. Ciekawe, które to dwieście sześćdziesiąt osiem? Pierwsze czy drugie? A może trzecie? Za to mieszek w bardzo ładnym stanie. I gałka. Wyślizgana, ale nie porwana. Też jest ok. A tu jakie cuda są na tych słupkach. Materiał wszędzie wstaje. Na bocznych to samo, na słupkach B. Słupki C. Boże, chyba najgorsze ze wszystkich. Z jednej, z drugiej strony też wisi już materiał. Słupek B. Też cały wstaje. Widzę, że mamy tutaj kamerkę zamontowaną na szybie. Od strony kierowcy to samo. Tu też mocno wyślizgane wszystko. Progi. Progi w miarę ładne. Możliwe, że to było wymieniane. Przytyrany boczek od wsiadania i wysiadania. Wytarty do białego przełącznik od świateł. Manetka też schodzą już napisy. Coś czuję, że te dwieście sześćdziesiąt tysięcy to chyba tylko na tych zegarach jest. Tutaj mamy jakiegoś wielkiego Androida z kamerą cofania. No otwórz się. O, to to nie wiem, do czego jest ten przełącznik. Idę zapytać. Ten przycisk to pozostałości po jakimś audio poprzedniego właściciela. Zerknijmy pod machę.
Ktoś zapomniał silnika tutaj wsadzić. Akumulator z przodu. Muszę wam szczerze powiedzieć, że to jest pierwsze czterdzieści sześć, w którym widzę akumulator z przodu. Chyba nie miałem styczności z czterocylindrówkami. Zaletą czterech cylindrów jest to, że silnik jest bardzo cofnięty i prawdopodobnie w ekstremalnych sytuacjach będzie się trochę lepiej prowadził niż sześciocylindrówka. Sprawdzę oliwę, bo nie ufam temu silnikowi. Pół stanu może być. No nie ma co tu oglądać. Cztery cylindry, jeden dziewięć. Pięknie pachnie gaziutkiem po otwarciu maski. Nie ma co tu przynudzać, chodźcie, jedziemy się przejechać. Mogłem wziąć kamerę i statyw, byśmy nagrali, jak to brzmi. Spróbuję chociaż GoPro postawić, może GoPro coś zbierze. GoPro włączone. Uruchommy to. Ręczny. Luz. I kręcimy. Przez chwilę zabrzmiał ciekawie. Ale choinka, ja nie mogę. Check engine. Komornik. Otwarte drzwi, ale to dlatego, że mamy otwarte drzwi, a po tej stronie chyba klocki do wymiany. Eee... A, Dominik mówił, że tutaj jest airbag odłączony na stronie pasażera, bo czasami córkę wozi, dlatego się świeci kontrolka. No i zaciągnięty ręczny. No i ta gówniana kontrolka znowu się zapaliła. Uff, na szczęście zgasła. Zawału można dostać. Motor wcale nie jest zimny, można zrobić delikatną przegazówę. Po wciśnięciu gazu na chwilę kaszlnie i dopiero później zaczyna wkręcać się na obroty. Posłuchajcie tego z bliska. Niezły dźwięk, jakby się ziemniaki na gazie gotowały. Zapalara działa, Race Logic też. Jedziemy psiknąć tutaj parę litrów, żeby ten komornik zniknął, bo będziemy próby robić oczywiście na sprzęgiełko w miarę ok. Nie czuć, żeby jakoś bardzo wysoko brało. Jak się stąd wyjeżdża, dobra. Kurde, już mi zgasło. Muszę się przyzwyczaić. Troszkę więcej gazu trzeba tutaj. Znowu ta kontrolka, która przyprawia o zawał serca.
Kropelki pierwsze na szybie widać, trzeba szybko sprawdzić czasy, zanim zacznie padać i zrobi się ślizg. Samochód mocno zatyrany, ale powiem wam szczerze, że bardzo dobrze się prowadzi. Nie czuję, żeby tutaj coś ponadnormatywnie w zawieszeniu było rozwalone. Dobra reakcja na kierownicę. Hamulce też żylety. Fotel sobie trochę położyłem, żeby wyglądać jak prawdziwy driver E czterdzieści sześć. Na pół leżąco tak siedzę i od razu respekt na mieście. Tutaj chyba jakaś kontrola trakcji jeszcze jest. Trzeba to nacisnąć i przytrzymać. Nie, chyba tylko wystarczy nacisnąć, tutaj się nic nie zmieni dodatkowo. Na obrotach jałowych, na luzie, super, w ogóle nie czuć, że silnik pracuje. Gdyby nie dmuchawa, to tak naprawdę nic tu nie byłoby słychać. Nie czuć żadnych drgań na tyłku, nie słychać silnika. Takie stare samochody, a naprawdę nic im nie brakuje, jeśli chodzi o prowadzenie. Muszę wam powiedzieć, że nie przeszkadzają mi te cztery cylindry. Może troszeczkę brakuje, jak jedziecie na za wysokim biegu i na za niskich obrotach. Nie ma takiej reakcji na gaz jak w sześciocylindrowym, że jedzie z każdych obrotów i na każdym biegu. No ale trzeba po prostu przyredukować i wtedy przyspiesza. Może trochę przeszkadza dźwięk tego czterocylindrowego silnika, no ale nie czepiajmy się, auto cztery i pół tysiąca złotych. Jak na cztery i pół tysiąca złotych, to jeśli chodzi o prowadzenie, to nie jest źle. A jeśli chodzi o tapicerkę i zniszczenia, no to nie mam pojęcia, jak to wygląda teraz na rynku. Czy cztery i pół tysiąca złotych to auto się dostaje w stanie dobrym, czy zazwyczaj jest tak zniszczone jak to, albo jeszcze bardziej zniszczone? Jak macie pojęcie, to napiszcie w komentarzu. Dwójka. Kurde, nic tu się nie dzieje, ja nie mogę. A momencika, zobaczmy na benzynie. Teraz powinniśmy być na benzynie. Jeszcze raz, dwójka. Kurde, spodziewałem się jakiegokolwiek przyspieszenia. <laughs> Ja pierdzielę. Chyba za dużo oczekiwałem od tego silnika. Chciałem sprawdzić zero sto na tym odcinku do ronda, ale no nie dam rady. Muszę jechać gdzieś na dłuższą prostą. Nie będziemy na razie nalewać paliwa, żeby nie obciążać, to może trochę lepszy czas zrobi. Zaraz to zakręcę wyżej, ale mam wrażenie, że tutaj żaden V TEC ani żaden Vanos nie robi kick-in. On po prostu cały czas jednostajnie będzie przyspieszał do końca obrotomierza tak samo. Mamy kawałek prostej, teren zabudowany się skończył. Zatrzymujemy się, za nami nic nie jedzie, podłokietnik do góry, żeby było łatwiej. Jedyna. I zapomniałem o kamerze na licznik. Nagrywa się. Jedyna, tylko z jakich obrotów? Nie wiem, pewnie z trzy tysiące chociaż. O, ładnie. Troszeczkę zdechła. Dwuja. Poducha silnika chyba. Wyjąłem bieg, zanim wcisnąłem sprzęgło. Trója.
O, przeszła, jest. trzynaście trzy. Bardzo lekko ten bieg było wyjąć. Pociągnąłem delikatnie i zanim wcisnąłem sprzęgło, to go wyjąłem na luz, dlatego tak było słychać to uderzenie. Jeszcze raz spróbujmy, tylko tym razem przełączmy na benzynę. trzy i pół tysiąca. O, ładnie. Chyba mogłem pociągnąć trochę dalej. Dwójka. Trójka. osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto. jedenaście osiem, no proszę. Dla potwierdzenia jedenaście osiem i zero sześćdziesiąt pięć przecinek sześć. Chyba się przysmażył trochę ten wyciek spod pokrywy zaworów, bo poczułem olej. No to jeszcze jeden raz spróbujmy, ostatni, nie będziemy Dominikowi tłuc auta. Jesteśmy na benzynie, trzy i pół tysiąca obrotów było ostatnio super. Teraz trochę przeciągnę jedyne. Oj. Oj, dwójka, dawaj, dawaj. Trójka. I nie przełączyłem Race Logica, nic nie widzę. Mam nadzieję, że już setę przeszedł. Udało się. Nowy rekord. jedenaście i pół, a zero sześćdziesiąt tak jak było. pięć przecinek sześć. Jestem bardzo ciekaw, co na to producent. Wrócimy do domu i wpiszemy czasy do tabelki. E, przełączamy się z powrotem na gaziutek. Cyk! I już po taniości latamy. Nawet fajnie się zebrał i nie czuć było żadnych luzów w napędach przy takiej mocnej zmianie biegów. Chyba tam wszystko w porządku. Jeśli chodzi o odczucia na dupohamowni, to powiem wam szczerze, że w mojej Toyocie ProAce chyba lepiej czuć to, ale pan wyjechał fajnie. W mojej Toyocie ProAce chyba lepiej czuć to na tyłku. Tutaj przez całe przyspieszanie od zera do stu jest taki sam ciąg. Nic się nie zwiększa, on nie przyspiesza, tylko cały czas tak delikatnie, przynajmniej tak mi się wydaje, że delikatnie sobie przyspiesza. Mamy Shella zaraz, po której stronie tu jest wlew. Kontrolka mówi, że po prawej. Jedyne siedem zero dziewięć. W życiu się ten film nie zwróci. Dobra, wystarczy. Reszta to L P G będzie. Ja się powstrzymałem i nie kupiłem Red Bulla, tylko kole. Ale kupiłem sobie trochę kopyt, uszu i takich innych w bułce. A paliwa mamy prawie pół baku. Spalania dzisiaj tak na szybko nie sprawdzimy, bo nie reaguje na manetkę. Naciskam tu, a zobaczcie. Nic się nie dzieje. Ciekawe. Pewnie manetka jest rozwalona, no. Zatyrana łysa. Ale przynajmniej zaraz wylatujemy na trasę. Sprawdzimy. osiemdziesiąt, sto czterdzieści. A sto dwieście musicie mi odpuścić dzisiaj przy tym samochodzie, bo nie mam tyle czasu. Paka dwadzieścia na szafie jest bardzo głośno. Chyba stare uszczelki dają o sobie znać. Słuchajcie, po prawej stronie, jakby się na motocyklu leciało.
Jeszcze przekłamania licznika by się przydało sprawdzić. osiemdziesiąt z groszami tu, a tu mamy osiemdziesiąt z groszami. Tu mamy osiemdziesiąt z groszami i tu osiemdziesiąt z groszami. No po prostu jestem w szoku. Idealnie co do kilometra G P S pokrywa się z licznikiem. Pierdoliłem z prawego pasa, nie ma to jak zatrzymać się na drodze ekspresowej. Od razu w lusterko patrzyłem, czy nikt mi nie robi z dupy jesieni średniowiecza. Spory ruch, nie ma jak tego zrobić. Muszę poczekać, aż zjadę na inną trasę. Tam będzie na pewno dużo luźniej. Jest dopiero trzynasta trzydzieści, nie powinno być takiego ruchu. No dobra, chyba zaczynamy. Trója i gaz w podłogę. Kierunek od razu, wypadamy na lewy. Do ilu kręcimy tróję? Do sześciu. Dawaj, dawaj, dawaj. Czwóra. Troszkę zdechł już pod sam koniec. sto trzydzieści siedem, dziewięć, sto czterdzieści. piętnaście i cztery. To nie jest samochód do wyprzedzania na trasie. Tam było na końcu troszkę pod górkę i pewnie dlatego ten czas gorszy wyszedł. Spróbuję jeszcze raz tutaj. Tu jest płasko. Dobra, trója, gaz w podłogę, lecimy. Troszkę wcześniej tym razem zmienię bieg. No dawaj, dawaj, bo zaraz mi się droga skończy. Czwóra. sto trzydzieści, kurwa, droga się kończy, nie zdążę. sto czterdzieści zdążyłem. Dla potwierdzenia trzynaście, trzy, osiemdziesiąt, sto czterdzieści, jedenaście i pół, zero, sto i pięć przecinek sześć od zera do sześćdziesięciu. To są dzisiejsze najlepsze czasy. No to wracamy na gaziutek i koniec pomiarów na dzisiaj. Nie będziemy Dominikowi już katować wozu. Tu są tak wysokie obroty przy stu na godzinę, zobaczcie. Prawie trzy tysiące, że myślałem przez chwilę, że jadę na trójce, więc wyjąłem piątkę i wsadziłem ją jeszcze raz. Trochę te uszczelki świszczą. Ale tak naprawdę nie jest źle. No dobra, tutaj to jest źle. Tutaj to jest bardzo źle. Przydałoby się wymienić te grube wewnętrzne uszczelki. Może by to coś poprawiło. O, Tajkanik. Podjedziemy, zobaczmy Tajkanika. Na tablicach z Poznania Tajkanik. Czyli jeśli pan jedzie z Poznania, to pewnie całą drogę musiał jechać za tirem. Albo bez ogrzewania. Ale bardzo fajny. Taycan super sprawa, oglądałem ostatnio test Kupcia i Jagodowego. To aż im twarze się wyginały podczas przyspieszania. Akurat zaczął padać deszczyk. Idealnie. A my wracamy. Psiknąłem płynem do spryskiwaczy.
Zaciągnąłem się mocno i od razu mi przyszła ochota na drinka. Zrobiłem tym bolidem sporo kilometrów dzisiaj i muszę wam powiedzieć, że dobrze się prowadzi, poprawnie. Jak za cztery i pół tysiąca złotych to nie ma się do czego przyczepić. No oprócz do tych materiałów i styranej kierownicy, no i ogólnie środka zajechanego, to mechanicznie w miarę okej. Ta elektronika taka skomplikowana, na desce czek się świeci, a tu na goziutku czek się nie świeci. Czyli znaczy, że wszystko w porządku. Kluczyk oddałem Dominikowi, fura zaparkowana. Jest dzień później, odbieramy Suprę. Miało być łatwo, a wyszło trochę gorzej. Zaraz wam opowiem, co zrobił Dominik. Miało być czyszczenie i wymiana uszczelek, a wyszło jak zwykle. Dominik zrobił komplet uszczelnień na wszystkich połączeniach. Było też czyszczenie skraplacza, osuszacza, przewodów i parownika. Rozbiórka, inspekcja, czyszczenie i uszczelnienie kompresora oraz regulacja sprzęgła na kompresorze. Także jak ktoś ma problemy z klimatyzacją, to polecam szczerze Dominika, bo naprawdę człowiek wie, co robi. Nie znam lepszego gościa od klimy. Dominik stacjonuje w firmie Klimacar w Nowej Wicznej, a mieszka w Markach, więc jeśli ktoś ma bliżej do Marek, to mogę podać bezpośrednio numer do Dominika. Odezwijcie się do mnie po prostu na maila. Supra przygotowana do sezonu, ładnie chłodzi i nie śmierdzi już nic z klimatyzacji. A ja wracam do domu, składać to wszystko do kupy, wpisać czasy do tabelki i przygotować film do udostępnienia. Czasy wpisane do tabelki. Nasze dzisiejsze czterdzieści sześć na osiemnastym miejscu. Nieznacznie szybsze od Leona i od ProAce'a. E, co tam dalej? E, to było do setki. Teraz mamy osiemdziesiąt sto czterdzieści. To B M K jest na miejscu szóstym. Troszkę szybsza od Leona, ale w-, wolniejsza od diesla. Diesel szybszy. No, jeszcze strata do producenta chciałem ustawić. Gdzie ona jest? Tutaj ustawmy zero sto. I mamy tutaj na osiemnastym miejscu jedenaście i pół, a producent podaje brak internetu. Dobra, już działa. osiemnaste miejsce, jedenaście i pół. My dzisiaj zrobiliśmy, a producent podaje dziesięć i cztery. Sekundę jedną dziesiątą gorzej. Tym razem się nie udało poprawić czasu producenta. To wszystko na dziś. Bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.